Cześć, z tej strony Andrzej Jaros. Zapraszam Was serdecznie na nadchodzący nowy odcinek Twarzą w Twarz.
Pierwszy odcinek Twarzą w Twarz nagrywany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Moim gościem jest Andrzej Jaros, lekkoatleta klubu A Z S U M C S Lublin. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Opowiedz widzom, jak minął Ci ten czas świąteczno-noworoczny?
Wspaniale. Z tego względu, że na początku grudnia urodził mi się syn, więc jestem z tego powodu przeszczęśliwy i bardzo dumny, więc spędziliśmy w małym gronie rodzinnym. No i wspaniały czas. No, jak się dzieci, dziecko rodzi, to każdemu polecam.
Jak ma na imię?
Kacper.
Kacper. I pewnie te święta były wyjątkowe też dla Twojej żony, dla, dla Ciebie, bo spędzić jednak z dzieckiem, swoim własnym dzieckiem pierwsze święta to jest coś niesamowitego.
Tak, coś, coś wspaniałego. No, tak jak mówiłem, w małym gronie, czyli ja, żona, dziecko i, i chodziliśmy do moich rodziców, którzy y, mieszkają nieopodal, więc, więc skromnie, skromnie, ale rodzinnie i naprawdę wspaniale.
A które potrawy na wigilijnym stole naj, naj, najbardziej Ci smakują?
Wspaniałe święta. Oczywiście barszczyk z uszkami.
A jak spędziłeś Sylwestra?
Sylwestra? No w domu, z pieluchami.
<laughs> Rozumiem. Zaczął się rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Może tak trochę zaczniemy od tyłu, że zawsze tak rozmowy, że na końcu pytam o to, jakie cele ma gość w naszym studio na właśnie na ten rok. To teraz chciałem się Ciebie zapytać na samym początku naszej rozmowy.
<laughs> Na samym początku.
Co e, oczekujesz od siebie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku?
No, moim głównym celem, do którego będę dążył i marzenie od dzieciństwa, to oczywiście udział na Igrzyskach Olimpijskich.
No właśnie, o tym też e, porozmawiamy, bo Igrzyska Olimpijskie zostały przeniesione ze względu na pandemię. Czy pandemia jakoś wpłynęła na Ciebie, na przykład na Twoją mentalność sportowca? Bo często spotykam się ze sportowcami, którzy mówią, że właśnie pandemia odebrała im chęć do, od treningu, do treningów.
Dokładnie, w tamtym, w tamtym roku, czyli to okres był chyba marzec, było bardzo ciężko, jak zamykali nam lasy, zamykali nam stadiony. No, raz poszliśmy na stadion, bo taki znaleźliśmy mały stadion na osiedlu na Czechowie, to w moim byłym gimnazjum podstawówki, to normalnie była taka sytuacja, że wyganiali nas z tego stadionu. I to jak się wygania z stadionu, nie można trenować, no to to aż, aż, aż ciężko, no ciężką motywację.
No dobrze, porozmawiajmy teraz o tym pewnym zdjęciu, bo od tego też chciałem zacząć, które wisi tutaj u nas w studiu, później również w montażu wrzucimy na film.
Tym sławnym.
Chciałbym, żebyś opowiedział o tym zdjęciu.
No,
Co tam się, co tam się dzieje?
pewnie chodzi o zdjęcie ze, ze sztafety cztery razy czterysta, gdzie zdobyliśmy srebrny medal we Włocławku.
<laughs> Dokładnie.
No co tu można opowiedzieć? Ta, ta sztafeta mm, była w okropnych warunkach. W takich warunkach to nigdy nie startowałem. Lał, lał deszcz cały dzień. Jeszcze mieliśmy, ostat-, to była ta ostatnia konkurencja około dwudziestej. Ciemno, zimno, <laughs> deszczowo, no tragiczne warunki. Ale w ogóle szczęście, że ta sztafeta w ogóle się odbyła, bo mm, osoba czwarta, czyli Karol Kania, w ogóle w tej sztafecie miał nie startować. To była, można powiedzieć, daleka rezerwa, ponieważ, ponieważ w sztafecie miał wystartować albo Krzysztof Hołub, albo Michał Kitliński. Niestety, niestety ci zawodnicy się skontuzjowali na tych mistrzostwach, więc na szczęście Karol Kania przyjechał na te zawody, no i mogliśmy wystartować. No jak wystartowaliśmy, no to na szczęście udało się zdobyć srebrny medal. A te zdjęcie, które to pokazuje, no to Karol na ostatnich metrach już ostatni, ostatkami sił biegł, no i szczęście, że złapałem pałeczkę, bo jeszcze jak to ułamek sekundy później, to już by, już by nie było sztafety, nie było medalu, nie byłoby niczego.
No właśnie, biegłeś na ostatniej, czwartej zmianie, tam odwracałeś się, tam kątem oka patrzyłeś, co z Karolem się dzieje, czy jednak skupiłeś się na tym, żeby biec do tego, do mety?
No w sztafecie cztery razy czterysta trzeba patrzeć cały czas, co się dzieje do tyłu. To nie jest sztafeta cztery razy sto, że można powiedzieć, w ogóle się nie patrzy do tyłu, tylko te ułamki, żeby ciąć te ułamki sekundy, a, sekund, a tutaj, tutaj na cztery razy czterysta trzeba cały czas patrzeć i cały czas kontrolować, bo ta osoba, która biegnie przy, przed nami, to, to no, bardzo, bardzo, jest bardzo zmęczona i trzeba kontrolować wszystko. Dlatego ja na szczęście miałem chłodny umysł i skontrolowałem to, szybko odebrałem i pobiegłem swoje.
Uważasz? Sztafeta składa się z czterech zawodników, no tam czasami, wiadomo, w eliminacjach może ktoś biec inny. Ty biegłeś wtedy właśnie na czwartej zmianie i myślisz, że to w całej tej sztafecie to właśnie ta czwarta zmiana jest najważniejsza, czy jednak te wcześniejsze zmiany, które wyprowadzają tą ostatnią osobę na odpowiednią pozycję?
Oczywiście każda ze zmian jest ważna, ale jednak ostatnia zmiana jest mm, trochę ważniejsza z tego względu, że jest większa odpowiedzialność. Bo to na ostatniej zmianie wszystko się dzieje. Albo zdobywasz medal, albo jesteś poza strefą medalową, więc, więc troszkę, troszkę jest ważniejsza, ale to nie można powiedzieć, że jest, yy, że jest dużo ważniejsza, no bo tak naprawdę jak na przykład ktoś na drugiej zmianie pobiegnie o wiele wolniej, no to ta ostatnia zmiana to już nic nie może zrobić. Więc najlepiej to w ogóle mieć równy skład i żeby wszystkie, wszyscy czterej biegali na równym poziomie.
Zgubiłeś kiedyś pałeczkę?
Ja nie. Ja nie, ale już byłem w dwóch sztafetach na y, Mistrzostwach Europy y, Juniorów, y, a czy no, jeszcze raz. Y, w dwóch sztafetach y, miałem sytuację, gdzie zgubiono y, pałeczkę. Pierwsza taka sytuacja to właśnie była na Mistrzostwach Europy Juniorów, gdzie byliśmy murowanymi faworytami do medalu, a chłopak, który właśnie biegł na czwartej zmianie, nie wiem, na ostatnich pięciu metrach po prostu przewrócił się i nie dobiegł. Nie dobiegł w ogóle do mety. Więc pałeczka, no, jak pałeczka nie przeszła przez metę, to nie ma sztafety i byliśmy, nie ukończyliśmy biegu.
Czyli w zasadzie o wyniku sztafety to nie decyduje głównie forma, ale czasami ta ma-, mały przedmiot, pałeczka.
Tak, tak, też, oczywiście. A druga taka sytuacja to byłem na uniwersjadzie, to było trzy lata temu w Tajpej. No to chłopak y, już no, narzekał bardzo na y, Achillesa cały czas, no ale trener jednak powierzył mu y, wystąpienie w tej sztafecie. Wystąpił, no i po dwustu metrach naderwał, zerwał chyba, naderwał czy zerwał tego Achillesa i, i też sztafeta nie dobiegła. A też mieliśmy bardzo duże szanse na złoty medal nawet na uniwersjadzie.
Jak to się zaczęło, że zacząłeś trenować lekkoatletykę? Czy to wpływ na to miało, miał fakt, że twoi rodzice również byli lekkoatletami?
Na pewno, na pewno to miało wpływ, ale powiem tak, że nikt z rodziców mnie nie namawiał do tego biegania. Ale jeżeli się wychowuję w, w sporcie przez cały okres dzieciństwa, to sam z siebie chciałem. Ja jak, nie wiem, miałem dwa lata, to już z tatą na obozy jeździłem. Fakt, że nie trenowałem oczywiście, no ale, ale cały czas, co wakacje, to jeździłem z nim na obozy sportowe i patrzyłem, jak inni trenują, podpatrywałem i, i chyba tak wyszło, że sam <laughs> chciałem zacząć, no i zacząłem i do tej pory jeszcze trenuję.
A chciałeś biegać, czy może jakaś inna konkurencja lekkoatletyczna też w pewnym momencie cię kręciła?
Nie, zawsze chciałem biegać, ale chciałem biegać osiemset metrów.
To dlaczego biegasz czterysta na przykład, albo sztafetę?
Ogólnie trener, czyli mój tata, przygotował mnie od małego, znaczy od małego. Jak zacząłem trenować, to byłem przygotowany pod osiemset, bo bardzo tego chciałem, ale no nie wychodziło. Nie wychodziło tak, jakbym chciał, a biegałem czterysta i jeszcze inaczej powiem, że w przygotowaniu pod osiemset zdobyłem medal na czterysta metrów na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. I wtedy, i wtedy właśnie tata zdecydował, że jednak przenosimy się na czterysta, to jest twoja konkurencja, więc no to trzeba trenować.
A jakie cechy swoich rodziców odziedziczyłeś?
Ciężko powiedzieć, ale na pewno ambicja i po mamie, i po tacie. Cierpliwość, to, to na pewno po tacie.
To chyba takie główne cechy, które odziedziczyłem po nich.
No dobrze. E, w swojej karierze masz dwa takie bardzo ważne medale. Jeden Mistrzostw Europy Seniorów ze sztafety i drugi juniorów. Z tym, że ten seniorski to był, bo biegłeś w eliminacjach, a nie już w biegu finałowym. Tak. Który jest dla ciebie ważniejszy?
Wydaje mi się, że większą wartość ma medal Mistrzostw Europy seniorów, no bo wiadomo, to jest kategoria seniorów, ale ciężko powiedzieć, że jest mniej ważny dla mnie niż juniorów, bo to jednak w wieku juniorów zdobyłem to indywidualnie na czterysta metrów i sam stałem na podium i to są niezapomniane chwile i do tej pory pamiętam te, te emocje.
Po jednych z Mistrzostw Europy była taka miejsce ciekawa sytuacja, gdzie poszliście na pewną górę i zjeżdżałeś na jabłuszku.
Tak, tak. <laughs> Nieszczęsna, nieszczęsna Szklarska Poręba. To był mój pierwszy obóz seniorowski w kadrze seniorów na czterysta metrów. No i poszliśmy z chłopakami w góry, bo tak trener zarządził, no ale, no ale my wszyscy, tam nie było, nie wiem, z dziesięć osób było, wszyscy schowali sobie jabłuszka do plecaków. No i poszliśmy, poszliśmy na górę i z, z góry zamiast schodzić, czy niektórzy jak zbiegają, to chcieliśmy, chcieliśmy sobie zjechać jabłuszko, żeby było szybciej, no i trochę adrenalinka. Ale niestety tam y, skręciłem kostkę, gdzie, gdzie no z, z dwa lata musiałem się pozbierać po takiej kontuzji. Oczywiście operacji, yy, miałem operację, przepraszam, miałem operację, ale to było nieznacznie, bo po prostu ta kostka tak jakby trochę, mm, niektóre warstwy kos-, kości po prostu pękły i po prostu zostawały i to mnie uwierało, więc niestety musiałem zrobić operację. No i tak jak mówię, że musi-, dwa lata dochodziłem do siebie, żeby dojść do takiego poziomu, jaki byłem, jak miałem wcześniej.
No wiadomo, że teraz no, nie będziesz miał zbytnio wolnego czasu, bo e, urodzi ci się syn i jemu będziesz poświęcać dużo czasu, ale co jest takiego, co lubisz robić w wolnym czasie?
E, lubię oglądać filmy, seriale.
Jakie gatunki?
Oj, wszystko. <laughs> Wszystko, co...
To może opowiedz o jakimś twoim ulubionym filmie, albo który oglądałeś ostatnio.
E, ostatnio, co ja oglądałem ostatnio? O, The Crown. O Królowej Elżbiecie oglądałem. Dwa sezony właśnie obejrzałem, jeszcze mi dwa zostały. Ciekawy serial. Tak na rozluźnienie, po ciężkim treningu. Włączyć sobie serial, obejrzeć z żoną. Piękna sprawa. Tylko teraz już trochę mniej mam czasu na te seriale przez dziecko. Ale teraz to dzieckiem się zajmuję. Też piękne chwile.
A jak jest u was z gotowaniem?
Niezapomniane.
Kto gotuje?
Żona. Zdecydowanie. Ja strasznie nie lubię. Do, y, pomagać jak najbardziej mogę. To co powie, to wszystko zrobię, pokroję, co... Ale samemu robić to nie dla mnie.
Czyli przysłowiowo przypalasz wodę albo <laughs> jajecznicę.
Nie, no bez przesady. Śniadania robię. <laughs> Śniadania robię nawet żonie.
e, a jakie jest twoje ulubione danie przygotowane przez żonę?
Przez żonę? Hmm, chyba lasagna.
Lasagna, okej.
Tak.
E, a muzyki słuchasz?
Tak, tak, tak. Ale to, to co leci, to ja wszystko słucham. Czy, czy rap, czy pop, czy, jaki, czy nawet techno, nie wiem, czy rock. Naprawdę nie, nie mam takiej jakiejś ulubionej swojej, swojego gatunku muzyki.
Bo czasami jak ogląda się zawody lekkoatletyczne, to widać ten warming room, e, czyli ten miejsce do rozgrzewek i biegają sobie, rozgrzewają się sportowcy właśnie słuchając e, muzyki, tak się odstresowują.
Mhm.
Ty też tak masz?
Różnie, różnie. Yy, ostatnimi czasy właśnie to stosowałem, ale przez całą karierę nigdy. Zawsze wolałem się wyciszyć i sam się skupiać, yy, sam razem ze swoim, yy, ze swoją głową.
Masz jakieś, masz jakieś jeszcze sposoby na koncentrację, czy tak nie bardzo?
Wizualizacja. No to takie główne właśnie. Wizualizacja, czasami też ćwiczenia oddechowe.
Okej. No i tak tradycyjnie
No i najlepsze, jeszcze przepraszam, że ci przerwę, najlepsze to właśnie oglądanie filmów, prze, czy, czy czytanie książki przed y, jakimiś startami, to najlepiej odstresowuje. Najlepiej jakąś komedię czy coś, to naprawdę.
mam taką też tradycję tutaj na koniec, że tam jest za moimi plecami kamera i właśnie gość w programie Twarzą w Twarz. Chciałbym, żeby powiedział kilka słów do naszych widzów na zakończenie.
To chciałbym y, wszystkim widzom złożyć najserdeczniejsze y, życzenia noworoczne, a w szczególności zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze i w sporcie, i w życiu. Także pozdrawiam serdecznie, śledźcie nas na, na kanałach, na kanałach społecznościowych, no i kibicujcie nam w następnym, nadchodzącym sezonie.
Andrzej Jaros był moim gościem w kolejnym odcinku programu Twarzą w Twarz. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.